Halo YouTube, cześć, witajcie, bo to jest wtedy oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejny odcinek z Euro Truck Simulator dwa E T S A. Tak, wiem, wiem, że dawno nie było. Ale tak, my sobie teraz yy, rynek przesyłek. Zobaczymy, co mamy i gdzie. A, jesteśmy w Pradze w ogóle, okej. Ale nie wiem, czy ja bym chciał z Pragi jechać dzisiaj. Wiecie, bo to też nie chcę jakoś specjalnie długą drogę. Może tak powiem. Yy... Hmm. Albo wiecie co, my się przeteleportujemy. My sobie zrobimy szybką podróż. Hmm. O. Do Olsztyna i zobaczymy z Olsztyna, co tam ma-, mają do wzięcia. Wiecie? Zobaczymy, co tam można wziąć. I z Olsztyna sobie pojedziemy. Trzeba pozwiedzać też te tereny w końcu, nie? Trochę też na odcinkach, a nie tylko... Yy, auto jest sp-, sp-, sprawne jest auto, nie? Tak, nie ma tam żadnych uszkodzeń, dobra. Hmm, chwila, coś chciałem. Tu, tu. Wszystko działa. Moment. Zanim ruszymy, to najpierw tak. I teraz tak. Tak, tak, tak. Jedziemy sobie Dafikiem swoim kochanym. Teraz tak. Yy, Olsztyn, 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 Olsztyn. Co ten ma ten Olsztyn i gdzie? Mm, do Panawy, daleko. Wiedeń, nie w tę stronę. Tego, żebym jeszcze nie wiózł. Podwozie wozidła, to jest to? Wiecie co, słuchajcie, moi drodzy. Spróbujemy podwozie wozidła dzisiaj. Będzie ciekawie. Trochę się to będzie gdzieś się ciągło z drugiej strony, kurczę. Hmm, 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 hmm. No ale nic, no spróbujemy, tak? Kto nie próbuje, ten nie pije szampana, nie? Wiecie. A, ręczny jeszcze jest, dobra. To jedziemy. To jedziemy.
I jeszcze czerwone. Ile ja mam czasu w ogóle, tak muszę sprawdzić jeszcze. Pół godziny, no dobrze. Się, myślę, że w pół godziny się spokojnie wygrzebiemy. No jedź. Szkoda tylko, że w nocy jedziemy, no ale no nic. Jakoś to przeżyję, to do Białegostoku. To jedziemy. Co się będę, nie? Co się będę? Ja pierdzielę. Podwozie wozidła. Przynajmniej nie pamiętam, żebym takie coś wiózł. A dobra, nie będziemy oglądać filmiku, tylko po prostu jedziemy. A czekajcie, bo ja też nie wiem, czy ja mam w ogóle załączone. O, może załączymy sobie światełka. Działa tutaj coś. W ogóle mam jakieś światła? Nie mam! Kurczę, mogę sobie wziąć. Cholera. Kurczę, no szkoda. No nic, no. Oni mnie kierują. Tyle, tyle dobrze, nie? Ja. Jest, udało się, dobra. Wolę wziąć taki zakręt. Może nieprofesjonalnie, ale jednak, ale jedziemy. Będziemy jechać tylko pięćdziesiąt, więc nie ma szału. I to jest w ogóle ton. pięćdziesiąt pięć ton! Na zwykłym dafiku. Ale mam nadzieję, że będzie mało górek.
O, w przeciwnym razie to mało widzę i mniej zakrętu poproszę. Jeszcze mapę wam, żebym nie pokazał, nie? O. Mapa, jesteśmy tutaj. I taką prościutką drogę, proste, proste drogi mamy do przejechania. Więc myślę, że to szybko minie, wiecie? sześć i pół minuty za nami. Przecież nikt tędy nie jeździ, to, to dla mnie nawet lepiej, bo jestem taki duży, że naprawdę potrzebuję miejsca. No nie? Oj, piękna sobota będzie. To ta trochę chłodniawa. O, tu lepiej, bo to idzie przynajmniej się... O, tak sobie pojeździć. Ale zawsze coś. Się boję zawsze, żeby go nie zahaczyć. No, sześćdziesiąt pojedziemy najszybciej, więc nie ma źle. Jest źle, bo zawsze wiecie, wiecie też jak ja jeżdżę, czasami jak wariat. Fajnie idzie, płynnie na razie. Mam nadzieję, że tak zostanie. Byłoby miło, nie? Podwozie wozidła. O, proszę bardzo. Łop! Cie panie, zapomniałem, że to... że to skręca, jak... jak dam dwa T. Dwa T za jednym razem. Eee, dobra. Jedziemy, bo się nie wyrobimy. Ile mamy w ogóle na... Wyrobimy się. Chyba przyszła spłata kredytu, bo... Bo mamy mniej pieniędzy, ale okej. No już się poprawiam.
Na razie mamy zero i fajnie by było, gdyby to zero zostało. Bo by nam wbiło sześćdziesiąt sześć tysięcy trzysta czterdzieści osiem złotych. A, a podwozie wozidła wa-, e, waży pięćdziesiąt pięć ton. E, w wymiarze to jest osiem i trzy na sześć na cztery i jeden. No w sensie osiem i trzy pe-, pewnie szerokie. sześć. Nie wiem, jak to oni to liczą. Nie znam się na tym. Bąbelek! Tak to jest, jak człowiek się zapatrzy się w kota. Bąbel, kaj tam łazisz? O Jezu, man, jeszcze mi się tutaj się wysrał. No teraz żem poczuł. Ile mamy tych uszkodzeń? A. Może jakoś dzierżę te nagranie, wiecie, i... O Boże, ale daję. Ale nie sądziłem, wiecie, że to będzie aż tak czuć. Chyba Bąbelek chce, żebym sobie ten nosy, nos przyczyścił. Kuźwa jest pod górkę, dawaj. Tą góreczkę dasz radę, Dafiku. Ale takie wielkie transporty muszę brać na naprawdę zrobione ciężarówki, bo... A nie na, na takie. Bąbel! Co ty robisz? Zostaw go! Wiecie, bo coś się sobie fajnie sobie chodzi. A ten go za-, zaczepiaj, no. Bąbel! Daj spokój. O, przejazd kolejowy. Okej. Nie poszedł za nim, no. O, co, co za kot po prostu. Jedyny w swoim rodzaju, nie?
Tak, Bąbel chyba chce, chce się bawić, wiecie? A wiecie co, nie wiem czemu tak trąbię. Lubię. Jeszcze dwa czterdzieści, no to ładnie, nie nam to idzie, słuchajcie. A za nami korek. Jak niemożliwe, nie? Ech. Nic dodać, nic ująć sobie kotu, naprawdę. Nie wiem, co zrobić, żeby on się ogarnął, Bąbel, i go nie zaczepiał tak. Bo Czesio chce, chce sobie fajnie pochodzić. Dzisiaj był przy kominku tej w pokoju. Kurde. W sensie w Katowicach, bo w Katowicach mieszkam. Już nie mieszkam u, u siebie, tylko mieszkam teraz w Katowicach. I tego, no kurczę, Czesio przyszedł się, się grzać. Trochę, trochę się tylko się zagrzał chwilkę i... O, przychód szesnaście tysięcy, zarał, fajnie, trzydzieści złotych. Zaje, fajnie. I osiągnął nowy poziom, bomba. I takie powiadomienia mnie cieszą bardzo. To mnie cieszy bardzo.
O kurczę, ja cały czas mam w głowie co innego, ale nie mogę wam powiedzieć, moi drodzy. Cały czas myślę o czym innym. To ja tak nie mogę nagrywać. Także wiecie co, no ten E T S jest po prostu takim naprawdę spontanem, spontanem, bo spontaniczny, spontaniczny odcinek dzisiaj jest. No, naprawdę nie spodziewałem się. Chciałem co innego nagrać, chciałem wam nagrać Larę, ale Lara będzie na, na pewno się pojawi, nie wiem kiedy. Na pewno się pojawi, nie wiem kiedy, brawo ja. Yy, za jakiś czas. Na pewno pierwsze co to po E T S-ie pojawi się Lara, nic więcej innego. A co później? Nie wiem. Może Never Alone. O, też by było fajnie, bo ta seria też trochę trwa, a, a już mam ściągniętą inną grę. Nie powiem wam jaką, ale mam. Tak, tą grę już każdy z pewnością grał. Przynajmniej ten, kto, kto też lubi takie coś i w ogóle. Dla mnie to będzie też coś nowego, bo to będzie pierwsze strze-, s-, s-, styknięcie się z taką grą akurat. Też symulator, ale czego innego. Także na pewno mm, nie wiem jak to ogarnę, czy za dwa tygodnie, czy za tydzień, gdzie po prostu się pojawił się pierwszy odcinek. Nie wiem jak to będzie. Na pewno się pojawi, ale, ale kiedy to nie mogę wam tego, tego powiedzieć do, dokładnie. Nie teraz, kiedy mam naprawdę jeszcze dużo rzeczy muszę poukładać w swoim yy, prywatnym życiu, bo jest dużo. Ale ja tylko... Nie, czekajcie, nie. Nie i nie. Ja sobie muszę sobie zdjęcie zrobić. Eee... Studio fotografii. Sadem to było.
Czekajcie tylko. O. O, tak. Dobra. Okej, to to będzie, moi drodzy, słuchajcie, na ten. A no jak widzicie, no tego, żem się nie spodziewał, że aż tak się wywalę. No ale nic, no. Jedziemy dalej. Bo ja to naprawię, tylko... Co jest? O, czekajcie. Zaraz to, zaraz to naprawię, wiecie, i pojedziemy, tylko... No nie chcę się... No. No, prawie. Prawie, moi drodzy, i będzie ok. No. Jedź, jedź, dziadu, jedź. Nie wiem, czy tego go chyba najlepiej nie odłączyć. O! Dobra. Jesteśmy. Dobra, jedziemy dalej. O, tylko może tak, o. Co jest zaś, gdzie? Aha! Dobra, inaczej. Inaczej, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, ja tylko sobie... O, tak. I teraz. Czekajcie. Może bardziej... Dobra. Teraz może to pójdzie.
Dobra, mamy to. Dobra, słuchajcie, jedziemy dalej. No wiem, że za pojazdami eskorty. Ja piejdoję. O, żeż ty, to teraz mamy jeszcze też wyczyn z zakrętem. Ale chyba nie będzie tak źle, słuchajcie. O! Nawet sprawnie poszło, wiecie? Za... Nawet nie było ta, tak źle, wiecie? Jak uszkodzenia na naczepy dwadzieścia siedem procent. Z tymi zakrętami chyba ich pocisało. No nie. Ale chyba przejedzie jakoś. Czekajcie. No. No. Jeszcze na tytuł dzisiejszego odcinka to na pewno jest y, nic się nie stało. Oczywiście w, w cudzysłowie, nie? Ale że serio? Yeah. To już chyba mam po tym, po zleceniu, wiecie? Chyba już jest po ładunku. Że chyba sobie nic sobie nie zarobimy teraz. No ale nie wiem. Będziemy widzieć. Bo naprawdę. Dobierz to jak najszybciej. Myślę to z głowy.
O Boże, masakra to było. Ale nie, ostatni, ostatni raz z tym ładunkiem. Bo nie sądziłem, że to a, aż tak wyjdzie, wiecie. Dobra, jedziemy dalej. Ja naprawdę e, współczuję tym ludziom, którzy na co dzień wożą takie transporty, gabaryty. Ja na pewno nie będę woził. A, a. Za granicą raczej nie będę woził. Teraz taki ruch tutaj się zrobił. A, bo już dojeżdżamy do miasta, słuchajcie. Bomba. Znacznie lepiej będzie. Teraz to się będzie da, gdzie dało radę żyć. Słuchajcie, moi drodzy, wiecie? Naprawdę, wiecie, bo już kończę ten. Tak, jesteśmy w Białymstoku. I dojeżdżamy do, do firmy, której... Aha, no to będzie lepszy wjazd. Okej. Nie, bo wiecie, bo już myślałem, że będzie gorszy wjazd i będzie Lipton. Ale widzę, że fajny wjazd będzie.
Lekkie turbulencje, ale nie ma źle. No dobra, oddajemy to. No jeszcze trochę. Mamy to. Dobra, oddajemy to, moi słuchajcie, moi drodzy. I cóż, ja się będę się z wami się żegnał. O, postęp w osiągnięciu i większy by lepszy. A tylko sto sześćdziesiąt cztery tego uszkodzeń, więc nie ma źle. No ale nic, moi drodzy. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Cóż, za niedługo będzie gdzie pewnie coś, kolej, coś innego. I cóż, standardowo. Standardowo, jak chcecie, to komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was Darunia, więc się trzymajcie. No i cześć, do następnego. Pa, pa!